Raz takie coś widzę. Co to jest?
Dobra. Cześć Jacek.
Cześć, Tomuś.
Cześć. Cześć Jacek, mam do ciebie pytanie.
No,
Ej, ogólnie Jacek jest bezdomnym w Kostrzynie nad Odrą. Jacek, czy zgadzasz się, żeby ten film został umieszczony w internecie?
pewnie.
Dobra. To Jacek, jak to się stało, że zostałeś bezdomny?
Już ci mówię. Tata, mama zmarła mi, tata, mama, nie? Miałem mieszkanie. Brata mam tu w Kostrzyniu, nie?
A masz tutaj brata.
Tak, ale nie chce mnie znać. Po prostu zrobił mnie w balona. Sprzedał mieszkanie za 250 tysięcy. I nie dostałem ani centa.
Nic się z tobą nie podzielił? No.
Ani grosza mi nie dał.
Aha.
Ani grosza.
Ej.
I teraz muszę się błąkać jak pies. Kurde. Codziennie chodzę na puszki, na to, na to, tamto.
A w jakim wieku twoi rodzice zmarli?
Że...
Ile miałeś lat?
Zaraz ci powiem. Mama 60, 65, a tata 60.
A ty ile miałeś lat jak?
No to kiedy to było? Z 5 lat temu.
5 lat temu, tak?
No, 3, nie wiem, coś koło 5 lat.
A wcześniej to normalnie mieszkałeś? Dom miałeś?
Tak, wszystko miałem.
Tak
Ja nie musiałem pracować nawet. Mama mi zawsze dawała, pomagała. Znaczy ja pracowałem, ale mówi do mnie Jacek, zarobisz sobie, to trzymaj sobie. Dałem mi tam, ile chcesz, mama. 100, 200 czy ileś, nie?
Mhm.
Nie? Ona mówi, trzymaj sobie, a ja mówię, nie, ja nie będę żerował, nie? Trzymaj chociaż sobie stówę czy dwie i miej dla siebie. No ludzie, kurde. Takie buty. Wiesz co, wczoraj czy przedwczoraj byłem u mamy na cmentarzu, nie? Kurde, tutaj w śmietniku znalazłem takie piękne kwiaty, 3 doniczki ładnych, nie?
Mhm.
I byłem zanieść, nie? No, tak.
A, byłeś mamie na grób zanieść, tak? A to też ładnie, też.
Kurde, te piękne kwiaty na Dzień Matki, nie? No, 3, przyjdzie Ola, to ci powie. Chyba 2 czy albo 3 doniczki mieliśmy.
Aha.
Kurde, i zanieśliśmy do mamy moje, usiedliśmy, pomnik pocałowałem. Mówię, mama, dlaczego mi to zrobiłaś? Płakałem normalnie. I będę cały czas płakał. Kurwa, za mamą. Tam za ojcem już tam nie płaczę za bardzo. Bo to, no,
A mam takie pytanie. Gdzie śpisz? Masz tutaj jakieś miejsce, żeby...
to? Mamy.
Aha.
Szopę taką mamy za stacją, nie?
Mhm.
Mamy materac, koc, tam się kładziemy i śpimy, nie?
Aha.
No bo nieraz jak przyjedzie jej chłopak, nie? Burak, Nie wiem, czy go znasz.
Nie, nie.
No to ona
Aha, bo to ta Olka, co tutaj z tobą, to ona ma chłopaka, tak?
No. Tak, ale jak go nie ma, to ona ze mną jest, nie?
Aha. Aha.
Ale to nie jest moja dziewczyna, nie?
Aha.
My tylko chodzimy razem na puszki, nie? Czy tam na puszki wypić sobie po puszkach, kurde, coś takiego.
Ale to w sumie to jak długo już jesteś bezdomnym? Od tych 5 lat, co...
No gdzieś koło 5.
Około 5 lat, tak?
Gdzieś koło 5, no.
I tutaj w Kostrzynie nad Odrą, czy
Tak, tutaj.
tutaj cały czas, tak?
No.
Mm.
Nie, bo ja byłem wcześniej w Słońsku. Wiesz, gdzie jest Słońsk, nie?
No wiem.
No. Kurwa.
A mam takie pytanie, a tutaj w Kostrzynie na przykład, nie?
No.
Masz na przykład takie miejsce, gdzie możesz sobie zjeść, albo jak sobie organizujesz jedzenie?
Zaraz ci powiem. Idę do ludzi.
Aha.
Idę do ludzi pod bar, czy tam pod market. Pytam się, ludzie, nie chcę pieniędzy. Mówię, ludzie, jestem bezdomny, tego, kupcie mi jedzenie, hot doga, czy tam obiad i kupią, nie? A tak to muszę organizować sobie sam.
A Andrzej,
Nie chodzę codziennie się proszę. Ale mi tam dziennie starczy zjeść coś gorącego, zupę czy coś.
a Jacku, a mam do ciebie takie pytanie, a jak sobie radzisz na przykład, czy nie masz jakichś problemów z alkoholem?
No.
To w twoim życiu, ale lubisz się napić.
Nie. Lubię się napić, ale powiem dokładnie. Byłem na odwyku raz, nie, dwa razy byłem.
Pomogło?
W Międzyrzeczu. Pomogło na chwilę. No ale co wyjdziesz i dalej.
I wracasz do tego, co było, tak?
No. Wracam do tego, co było. No to ty, co ja mam robić, kurde?
No niestety. A tutaj właśnie w Kostrzynie, jak ty spędzasz tutaj dzień?
O, dzień?
No.
Na puszkach.
Na puszkach. A, to jednak chodzisz, coś tam zbierasz, coś próbujesz urobić sobie, tak?
Tak, tak. No i ale co tych puszek raz bierzesz więcej, raz mniej. Ale jest taki Mirek na skupie złomu. Na skupie złomu, wiesz gdzie? Za policją.
No, wiem, no.
No, o, pan Mirek jest taki dobry kolega. Zna już mnie od paru lat, że czy mam mniej, czy mam więcej, dodaję mi.
Aha, no to dobrze, to chociaż tyle, że...
Dodaję, dodaję.
Ale są jeszcze ludzie, nie? Ale niektórzy ludzie...
No.
A możesz opowiedzieć to, co się ostatnio stało ci na klatce? Jak spałeś?
Co?
Co wcześniej mi opowiadałeś tą historię, że ktoś tam na klatce...
A, no. No, leżałem na klatce.
Spałeś po prostu, tak?
Spałem, no chciałem się przespać, no bo nie miałem gdzie już, nie?
Leżałem sobie. Jakiś frajer wylezł. Kurwa, skopał mnie jak psa. Żebra jeszcze mnie do tej pory bolą. Dobrze mnie nie połamał. Bo tak to bym już w szpitalu może leżał.
A jeszcze zapytam, ten twój brat, nie?
No.
Co tą chatę sprzedał, no to co on teraz?
No, no, no. Co?
To co on teraz robi?
No mieszka tu.
I w ogóle, i widzisz go czasem? Widujesz się z nim?
Wiesz co ci powiem? Tak. Tam któregoś dnia, parę dni temu, tam nie wiadomo, nie pamiętam ile. Idę tak, idę ulicą koło stacji, nie?
No.
Bo on tam mieszka. Przychodzi koło mnie i mówię, cześć Leszek. Nawet nie odpowiedział mi.
No to nieładnie.
Ja mówię, to już nie brat.
Nie.
Nie. Ja już sobie dałem spokój z nim. On ma bardzo wredną żonę. I ona buntuje go przeciw mnie. Bo on mi może by pomógł.
Ale jako brat, tak jak ja, to nawet jeśli na te pieniądze cię i to mieszkanie sprzedał, to i tak powinien pomóc ci, żebyś chociaż nie błąkał się po ulicy tyle lat.
No. No. Ale ja przecież gadałem z nim. Człowieku, wynajmij mi chociaż, weź te pieniądze, ja nie potrzebuję ich. Wynajmij chociaż mi na rok gdzieś, kurde, jakieś mieszkanie, pokój, ja nie chcę mieszkania, pokój jakiś na rok.
A próbujesz czasem, nie no, to w sumie to jest głupie pytanie.
Nie, i teraz ja już teraz już nie próbuję.
No, bo w sumie takie głupie pytanie się miałem zadać. Próbujesz podjąć pracę, no ale pewnie no ciężko z ulicy jest iść.
Nie, bo ciężko. Dobrze, ja mogę podjąć pracę. Tylko że gdzie ja pójdę po pracę? Ani się umyć, ani ogolić się, ani wyspać się.
No tak.
No i co ja? Ani zegarka. No i co ja zrobię?
No tak.
To ja wolę już takie życie, już przyzwyczajony jestem do tego. A to cyrk, tak? Jakiś?
A no tak mi się wydaje, że to chyba
Albo wesołe miasteczko.
tak wygląda, tak wygląda.
<laughs>
<laughs> No to dobra.
No nie wiem, co to jest.
No i Jacku, co dalej myślisz?
No.
Dalej tak myślisz żyć, chodzić, puszki zbierać i...
Tak, tak, tak. Więcej nic nie zrobię, bo nie ma sensu. Nie dam rady.
Kurczę, chciałbym ci coś poradzić, jakąś dobrą radę, ale powiem ci, że no...
Jak?
Niedobrze, masz tutaj brata, brat zamiast pomóc, to tylko zaszkodził.
No właśnie.
To też takie...
Chociaż gadałem ostatnio z kolegami.
Tutaj mówię do Marcina. Gumę znasz? Gumę znasz? Marcina?
Nie, nie, nie.
Tu mieszka też koło stacji. Ja mówię, weź załatw, kurwa, jakichś kolegów, kurwa, żeby napierdolili mu, kurwa.
A, to złe rozwiązanie jest. To nic nie pomoże, a jeszcze gorzej sobie może zaszkodzić, wiesz, to...
No właśnie, a później jeszcze problemy, kurwa, z policją, a to nie.
Tak. Nie, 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 takie rzeczy to
Nie, właśnie jebać.
lepiej odpuścić i powiem ci, że
Gdzie ona, kurwa, zginęła?
nie no, pewnie zaraz wróci.
Chyba że kolejki są.
Może tak.
Nie no, nie powiem, bo na pewno kolejki są w marketach. Zaraz przyjdzie.
Kurczę, tak się zastanawiam, jakbym mógł ci pomóc. Mam tutaj w tym mieście chodziłem i, bo ja też robię urbex, chodzę, a takie zwiedzanie starych budynków.
No. Co to jest? Aha.
I właśnie tutaj,
A byłeś może na tym? Na twierdzy?
a chodziłem tam kiedyś, ale...
O, ja byłem ostatnio. Tylko że to płatne jest, 10 zł.
No ale wiesz co, chciałbym wrócić do tego, bo znalazłem tu takie mieszkanie.
Ja sobie chodziłem tam, zwiedzałem nieraz.
Bo mówisz, że mieszkasz w szopie, nie?
No.
A ja tutaj zwiedzałem taki właśnie całkiem niezły domek, że tam zaprowadzę cię do niego, pokażę ci, gdzie on jest. Może ci się tam spodoba, bo powiem ci, że na pewno miałbyś lepsze warunki niż w tej szopie. Tylko że nie wiem, czy tam ktoś nie mieszka właśnie, nie? Że jakiś bezdomny.
Ale w którym miejscu?
A to jest tutaj niedaleko stacji, wiesz, musielibyśmy się przejść.
Aha.
To później się przejdziemy.
To tam do garażu? Nie.
No, to trochę tak.
No to ja tam też spałem.
Aha, spałeś tam, tak?
Tak, w garażu.
Ej, to może całkiem możliwe, że to po tobie były pozostałości, wiesz? A później się przejdziemy, zobaczymy.
Nie. Z Piotrkiem takim spałem, nie?
Mhm.
Nie wiem, czy to z Piotrka Bubla. Ja tam z nim spałem parę tygodni. Ale później jakoś coś się stało, że go zawinęli, policja go zabrała. Za jakieś tam mandaty, za coś.
A Jacku, że tak spytam, jak wyglądało twoje dzieciństwo?
Moje?
No?
Normalnie. Normalnie. Normalnie do szkoły chodziłem, rodziców miałem, dom miałem, wszystko miałem. Ale później się skończyło.
Aha, rozumiem.
Bo jestem kolejarzem z zawodu. Nie?
No.
O, idzie. Jestem kolejarzem z zawodu, nie?
No.
Chciałem, kurde, iść na maszynistę.
Chciałem iść na maszynistę.
Ale co się stało, że...
Ale no, jestem kolejarzem z zawodu, ale nie mam kursu maszynisty.
Aha, to tylko kursu zabrakło do, można powiedzieć, spełnienia marzenia.
O, no właśnie. Ale, bo jestem, lubię pociągi.
Aha.
Jestem maniakiem pociągów. Lubię jeździć. I chciałem wsiąść w pociąg, kurwa, i poprowadzić, nie?
No to ja to.
I pojechać gdzieś w pizdu, kurwa, po całej Polsce pojeździć sobie.
No, rozumiem, rozumiem.
Zrobiłeś ten filmik?
Nie, nagrywa się.
Dobra. No nagrywamy właśnie film.
No, no. <laughs>
Tutaj macie jeszcze Olkę, ale to z Olką będziemy mieli
Osobno.
Osobny temat.
przywitać się z widzami.
No.
<laughs> My już sobie pogadaliśmy, Tomuś, tak?
Dobra.
Teraz możesz z Olą pogadać.
Ej, dobra.
Co sobie?
Nie, no z Olą to zrobimy oddzielny film, ale
Tak.
No, no.
chciałbym jeszcze właśnie, chciałbym się zapytać właśnie o kwestię alkoholu, czy nie czujesz, że to troszkę też może przez alkohol, czy po
No, mów, Tomuś.
No, no, no.
prostu alkohol pomaga ci, no nie wiem, łatwiej ci jest jak, chyba lżej na ulicy się mieszka, jeśli
Łatwiej, łatwiej, łatwiej. No, no, no. Jak się wypijesz, napijesz się trochę, idziesz się jebnąć, spać i cię nie ma.
po prostu nie myślisz, zapominasz o...
No, no przecież nie położę się na ławce tu, bo za chłodno jest.
Ej, dobra, to może zakończymy po prostu ten odcinek. <laughs> I
Tomuś,
Dawaj mi.
jeśli spodoba się widzom, robimy kolejny odcinek, nie ma problemu.
oczywiście nie ma sprawy.
Jak chcesz, możesz wszystkich pozdrowić, zachęcić.
A gdzie to się to...
No mów po prostu.
No.
Po prostu pozdrawiam wszystkich ludzi.
Dobra. Do zobaczenia. Cześć.
<laughs>